Cześć siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Pitersonek, witam was po krótkiej przerwie. Niestety trzy dni mnie nie było, bo miałem remont, jak możecie tutaj zobaczyć po tle w sumie. No ale moi drodzy, już wracam z codziennymi filmami, przepraszam, że mnie tak długo nie było, to znaczy trzy dni w sumie, więc to nie jest aż tak długo, no ale, ale tak, dzisiaj jest ze mną Malcho i moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy niestety w więzieniu.
Cześć wszystkim! Niestety.
Frelly tutaj nas...
Walić policję.
Tak, Frelly nas złapał niestety, w ogóle na jakiś, że podatków niby nie płaciliśmy.
Dzień dobry panowie,
O, o,
Dobra,
witam was.
no dobra, weź.
idź stąd, idź. Wstał sobie policjant.
A ale, ale chcieliście sobie żarta zrobić? O,
Jakiego żarta?
A, żarta, żarta, dobra, idź stąd, idź, idź, wiesz co,
super. Szkoda, że nie wyszło.
Dobra.
Freli?
Nie wyszło. Wiesz co, masz Malcho, masz, to dla ciebie.
Palę ci, chłopie, te więzienie.
Ej!
Czemu mnie pali?
<laughs> Sorry. Palę ci te więzienie.
Ej!
<laughs>
Dobra, dziś bez śniadania dla Pitersonka, Malcho.
Ej, nie, ja też, ja jestem głodny.
E, da, Peter zostań, Malcho wychodzisz na ścianę, na stołkę.
Dawaj.
Zostań, albo cię zabiję, no, wychodź. Peter, wrac.
Dobra, nie, dobra, jest, zostaję, zostaję, zostaję.
Chodź Malcho na górę, chodź sobie zjedz
No dobra.
Tak, tak, my idziemy na górę, bo ja jestem głodny.
spokojnie.
Dobra, moi drodzy, oni se poszli na górę, a ja...
Tak, chodź, chodź Albo chodź. Siadaj sobie na krzesełko.
Ja mam dzisiaj plan albo uciec, albo coś dać, wiecie, Freliemu za to, że wyjdziemy.
I e, proszę bardzo, ziemniaczek dla ciebie oraz chlebek i marchewka.
Zobaczymy.
Dziękuję.
Możesz sobie zjeść. E, czy chcesz wyjść jeszcze na spacerniak, czy wolisz iść do celi?
Idę do celi.
Ej, ja też chcę nas... A, dobra, no, no nieważne.
Dobra, to do celi, dobra, to ja zapraszam.
Żartowałem, idę na spacerniak.
No co?
Sorry, Pitersonek.
Dobra, to przejdę się z tobą jeszcze na spacerniak.
Zostawiłeś mnie, zostawiłeś mnie.
Nie.
Uważaj, uważaj, bo tu jest e, creeper na spacerniaku.
Dobra, ja...
Go zabij.
Patrzcie, jakie ja mam rzeczy w ogóle.
I, no już, już złamać bezpieczeństwo, złamać bezpieczeństwo.
Ja mam nawet kill-off.
Malcho, wracaj do celi.
Pitersonek, Pitersonek, Pitersonek.
Szybko. Wracaj, zakrywaj, zakrywaj to, zakrywaj to. Z- zakryj to.
No, bardzo dobry plan, Malcho, bardzo, super.
Jaki plan?
Coś ty zrobił, Pitersonek.
Co?
Ja, ja już widzę, chłopaki, te dziury. Peter, odsuń się od tej dziury.
Ale... Ale o co ci chodzi?
Odsuń się od tej dziury, odsuń się.
Ale jakie dziury?
Odsuń się od tej dziury.
Dobra, no i co mi zrobisz?
No i widzę tę dziurę, masz się teraz zalepić.
Ale ja nie mam budulca. Ej, Malcho, patrz na to! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, Malcho!
Peter.
Masz tą?
Nie, Peter! Ale nie mam flaka, zostawiłeś mnie.
Dawaj! O nie, o nie! Dobra, stary, pomagam ci, pomagam ci. O nie, on ma flaka!
On biegnie za tobą, on biegnie za tobą.
Nie! O, uciekam, uciekam.
Chłopaki, żenada, żenada, żenada.
Jaka żenada, jesteś kiepskim policjantem.
Moi drodzy, uciekamy od policji.
Walić policję.
Uciekamy od policji, uciekamy od policji.
Typowa ucieczka K D F, to jest tragedia jakaś.
No ale sprawdza się, sprawdza się.
Ale to tragedia jakaś.
Właśnie. Ej, ła, nie bij mnie!
Nie sprawdziłeś, nie sprawdziłeś, że mam kill off, ale dobra, Malcho, dawaj, <laughs> wracamy, bo i tak czy tak będziemy poszukiwani.
Wracaj, Malcho, do więzienia. A bez kitu żadna różnica.
No, w sumie to, to też prawda. Dobra, wracam.
To też słabe takie, słabe takie życie.
Nie bij, nie bij, nie bij. Nadużywasz swoich praw.
Peter, Peter, zapraszam ciebie jeszcze za mną.
No, co tam?
Eee, za mną, za mną, zapraszam.
No, co tam?
Malcho, ty już wejdź sobie do celi.
Dobra, ty tam bądź cicho.
A czemu? Czemu ja mam iść za tobą?
No, masz iść za mną, no.
No, no, o co chodzi?
Chodź tu.
No, no co tam?
Chodź, chodź, chodź. Kill off, miecz do tej skrzynki leci. Ja tutaj zarekwiruję kilka rzeczy.
A, a może, może się jakoś...
Nie, wkładaj, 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 powiedziałem, powiedziałem wkładaj.
Ale... Ja ci... Ale... Może chcesz ten kilof i miecz?
Dobrze, i zapraszam teraz.
Ale...
Chodź tu.
No nie.
I do celi. Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć od dziury.
Ej, ale my nadal mamy tą dziurę. <laughs>
No, świetnie.
Dobra. Ale daj mi jedzenie, ja jest, jestem głodny.
Nie, bo uderzyłeś mnie z miecza wcześniej, więc nie.
No dobra, sorry, to było niechcący. O, marchew, dobra, jedna mar...
Łap.
O, dwie, dzięki.
Dwie, dzisiaj głodujesz.
To chyba z naszego sklepu jest, ale dobra. W ogóle, moi drodzy, jak nie widzieliście filmu, to u Malcha nas Frelly właśnie tutaj cwaniak zamknął, więc możecie sobie wpadać.
Ale czemu mamy kurę tu?
No bo to z waszej farmy jest.
Właśnie nie wiem. Czekaj, ja kolejną robię.
Malcho!
No i mamy kury.
Dobra, wypuść nas, Frelly, wypuść, wypuść nas.
No nie, nie ma opcji.
Ej, Malcho, masz jakieś diamenty?
Nie mam, mam tylko to. Dam ci to i nas wypuścisz?
Kurde, ja, ja też nie mam. Ej!
To jest. Nie no, Malcho to jest trochę za mało.
Kączka mocno.
Mączka kostna. Nie, co?
Da. <laughs>
Dobra. Frelly, e, patrz, mam najrzadszą rzecz e, po prostu na serwerze. E, no dobra.
Co mi twoje złote jabłko?
Może, może to nie jest jakaś mega rzadka, ale e, dam ci to i ty nas wypuścisz.
Mogę to przyjąć tylko za ciebie, a Malcho zostanie.
No, ale... A co mam dać?
No nie.
A co mam dać, żebyśmy we dwójkę?
Świetny jesteś, Malcho, jesteś świetny.
Co mam dać, żebyśmy we dwójkę wyszli?
Żebyście we dwójkę?
To właśnie.
dziesięć takich jabłek.
No to ja mam jedno. Niestety.
Bo Malcho jest trochę więcej warty od ciebie, Rudy.
Dlaczego?
Co? Ej.
<laughs>
Dobra, to ja wychodzę sam. Trzymaj.
Tak, wychodzisz sam?
Ta.
Ej, Pitersonek!
Stanowione?
No dobra, nie zostawię cię, stary. No.
Dobra, żartowałem. Mam jabłeczko, ty nie wychodzisz. Peter, musisz trochę lepiej, kur...
Dobra, palę cię, chłopie.
Dobra, Pitersonek, jesteś
Peter. Peter.
Jesteś palony, jesteś palony.
tragicznym negocjatorem.
Dobra, stary, bo ciebie też spalę w ogóle. Dobra.
Tragedia jakaś z wami jest.
Dobra, a, a chcesz może książki?
Jakie książki? Jakie? Kogo? Adama Mickiewicza?
Tak, to są Mickiewicza.
Dobra, Peter, dawaj jakieś poważne oferty, albo nigdy stąd nie wyjdziecie, no.
No, no mówię serio, książki.
Nie wiem, może Malcho niech ci zaproponuje, bo ty jesteś tragicznym negocjatorem.
Ale... Ale nie, <laughs> no bo ja nic nie mam, musiałem wszystko...
Słuchaj, mogę ci zaproponować?
Dobra.
Odejdź, Peter, Rudy.
No, no co tam?
Z- Złotą łopatę.
Ej, co, jak ja to zrobiłem?
Złotą łopatę ci dam.
Ej, co ja robię?
Złotą czy diamentową?
Zło y, diamentową, diamentową.
Diamentowa łopata? E, dobrze, to diamentowa łopata plus... Eee,
Ej, patrz na to, stary.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Ej, Z kliknąłem.
jak?
Jak?
Z. <laughs> Co jest?
Ej, lol! Ej. <laughs>
Co ty kliknąłeś?
Z.
Z, Z.
Ej, bez kitu kima jest grana na podłodze.
Ej. Ej, nie wiedziałem, że tak to działa. Ale kozak. Dobra, nieważne. Wracajmy do poważnych biznesów. Wstawaj.
Eee, słuchaj, jeszcze raz Peter i będziesz musiał takie trzy jabłka mi dać.
Ej, ale jak mnie wypuścisz do skrzynki, to możemy pogadać.
A wiesz co, ja zobaczę, co masz w tej skrzynce, ja zaraz
No zobacz sobie i weź co chcesz i po prostu żebyś nas wypuścił.
Nie no, dam ci tą złotą, e, diamentową łopatę i mnie wypuść, Frelly!
O!
Ja muszę pracować!
Ja też, weź moje wszystkie diamentowe rzeczy.
Da, to Peter, odsuń się na chwilę, odsuń się na chwilę, Peter.
No.
Odsuń się do łóżka. Malcho, wyjdź.
O.
Peter, ty wracasz.
No.
Malcho, diamentowa łopata.
No co?
Malcho, jesteś wolny.
Siema, Rudy!
Jesteś wolny.
No nie.
A, idę tylko po swoje rzeczy.
Eee.
Jasne.
Dobra, wybijam okno i spadam.
Ej, halo!
Siemano.
Dobra, jest, jest po tobie, Peter.
Dobra, nie, dobra, żartowałem, żartowałem. No i mnie zabił. No i jestem w celi.
Brawo, Pitersonek, brawo, Pitersonek.
No bo zostawiłeś mnie, dlatego.
Pitersonek, zabrałeś mojego flaka.
Zapraszam z powrotem do celi, Pitersonek.
Jak? Jak ja mam swój... Frelly ma twojego.
Zapraszam do celi, zapraszam.
Ktoś mi ukradł flaka, panie policjancie, proszę mi oddać.
Ja nie mam żadnego.
Flaka? A proszę bardzo.
A ja, ale mojego też masz.
Ale twój jest nie ten.
Nie, ja mam tylko jednego.
Dobra, ja wracam do domu.
No to to był
Siema.
Nie bij tych drzwi.
mój, halo.
Dobrze, Peter, co proponujesz mi w zamian za wypuszczenie?
Kurde.
Za wypuszczenie, co ci proponuję.
Tak.
Wszystkie moje rzeczy. Będę bez niczego. Po prostu.
A nie dawaj mi już tego, proszę, bo to jest nic. Dla mnie to jest w ogóle, wiesz co...
No to... No to jak ja mam wyjść, stary? Malcho, weź mi pomóż. Bo ja tutaj nie mogę wyjść, bo tu jest bariera taka.
Ła!
Malcho!
<laughs> O!
No!
O, siemano.
Przewróciłem się, nie bij! Nie, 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 szkielet, nie! Bigo, bigo, fre... O!
O nie, jest... O, tam jesteś.
Nie no, powiem wam, że uciekinierzy są z was <laughs> najgorsi na świecie akurat.
No, no dobra, ale po prostu chcemy ci sprawić przyjemność, że nas złapałeś.
Tak, tak, dobra.
Dawaj, Malcho, pomóż mi to rozwalić.
Gdzie moje rzeczy, Frelly?
Są zabrane, zarekwirowane.
Ej, no oddaj!
No, co ty, Frelly? Dobra.
Pitersonek.
Dobra, masz to i to. I jesteśmy dogadani, bo wszystko...
Nie, ja nie, nie jesteśmy dogadani. Biorę trzydzieści jedzenia z twojego sklepu.
Ja oddałem wszystkie... Co, co bierzesz?
trzydzieści jedzenia z twojego sklepu.
Malcho?
Nie, nie ma szans.
No dawaj, stary, trzydzieści ile to jest, tam przecież mamy farmę.
To jest dużo.
No mamy farmę, chłopie.
Nie ma szans, nie, nie, nie jesteś tyle warty.
Dobra, dwadzieścia, dwadzieścia.
Wracaj tam, wracaj.
dwadzieścia tak.
Dobra, dwadzieścia.
dwadzieścia pięć.
Dobra.
dwadzieścia, przestań.
Nie, dobra, dwadzieścia pięć.
Nie, nie przestanę.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, Pitersonek, pasuje ci?
Ja mi pasuje.
To zapraszam za mną. Idź po swoje rzeczy.
No, dziękuję. No, już pewnie tam nic nie zostało, ale dobra.
Malcho, ty już jesteś wolny, to tu nie musisz biegać i niszczyć celi jak pajac.
No w sumie to prawda.
Dobra, super, wyszedłem. No, jesteś przekupnym policjantem, trochę ci powiem.
Peter, chodź, chodź. Tak? Wiesz, kto jest jeszcze przekupny?
Kto?
Nie będę mówił, bo się obrazisz. Chodź, idziemy na twoją farmę po dwadzieścia pięć jedzenia.
No to idź, idź tam.
Chodź, chodź.
No idę, idę, idę już, biegnę, ale ty mi nic nie dałeś do jedzenia, jestem głodny.
Ale mnie to nie obchodzi, wiesz?
A gdzie są moje buty?
Nie ma, już wiesz co, są skonfiskowane.
Flakowe. No nie, <laughs> to, to ja nie mam butów.
Oddałeś mi, oddałeś mi jako zapłatę, stary.
<laughs> Ale to żartowałem sobie.
A, teraz żartowałem sobie, a weź...
Dobra, Pitersonek, uciekamy stąd. Walić go.
Pitersonek, weź...
Nie, dobra, nie, dobra, stary, dam mu te, dam mu te jedzenie.
A, tak? Dobra, ja wam rekwiruję całe jedzenie.
Nie, nie, dwadzieścia pięć tylko.
Dobrze, to dwadzieścia pięć jest brane.
Tylko idę już tam, bo <laughs> ja muszę tutaj dłużej iść, stary.
Dobrze, wziąłem dwadzieścia pięć, chłopaki. Dziękuję wam bardzo za współpracę.
No i super, i mi się to podoba na przykład.
Radzę, radzę wam płacić podatki od dzisiaj, chłopaki. Radzę wam płacić podatki.
Dobra, będziemy, <laughs> teraz już będziemy wiedzieć, ja nic nie mam prawie, mam tylko kask, moi drodzy, patrzcie na to. Jestem takim...
Pitersonek, gdzie jest? Ja ci oddam tam te twoje rzeczy.
No, ja jestem przy sklepie już prawie, tutaj.
Chodź tu, chodź tu, chodź.
Dawaj, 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 dawaj. Bo ja chcę jeść. Daj jedzenie od razu. O! Wow.
Proszę. A i twoje, twoje złote jabłeczko jeszcze i te twoje gówna jeszcze, których ja nie chcę.
Wow. A czemu ja mam... No nieważne. O, moje... Nie, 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 to są bardzo przydatne rzeczy.
To proszę bardzo.
No, nieważne, przekupiony jesteś, tyle powiem.
Peter, chcesz chyba znowu się wyglebić na mordę, co?
Co? Wow, ale mi się ściął Minecraft. Nie, nieprawda. <laughs> Malcho spadł.
Ała. No nie, jestem mega daleko.
Dobra, gdzie ty jesteś?
W więzieniu.
Dobra, no to tak, to ja już kończę ten odcinek, moi drodzy. Jak widzicie, wyszedłem z tego więzienia. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to się w ogóle stało, że byliśmy w więzieniu, to zapraszam na film Malcha, ponieważ tam to wszystko było. No i co? Do zobaczenia. Pożegnajcie się.
Siemano.
No.
Siema.